W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku policja w Teksasie dostała zawiadomienie o jednej z najbardziej makabrycznych zbrodni, jaką kiedykolwiek widziano w tamtym rejonie. Nie mieli jednak pojęcia, że to nie była jedyna zbrodnia, jaką popełnił tamten morderca. Cześć wszystkim, witam Was na kanale Spotkanie ze zbrodnią, rozsiądźcie się wygodnie i zapraszam do wysłuchania. dwudziestego dziewiątego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku kilkoro robotników drogowych weszło do lasu. To był bardzo upalny i słoneczny dzień, temperatura wynosiła około trzydziestu ośmiu stopni Celsjusza. Szli tak tym lasem i szli i w pewnym momencie jeden z nich zobaczył, że coś w oddali leży na ziemi. Grupa robotników podeszła w tamto miejsce i odkryli, że na ziemi leżało martwe ludzkie ciało, które wyglądało na poważnie okaleczone. Wydawało się, że mogło to być ciało należące do młodej dziewczyny, chociaż tak naprawdę ciężko było to stwierdzić, bo ciało było naprawdę zmasakrowane. Ciało było pozbawione głowy, miało odcięte obie ręce i sutki. Miała ogromną ranę na brzuchu, a jej organy wewnętrzne wychodziły na zewnątrz. Kiedy to zobaczyli, od razu zadzwonili na policję. Policja zjawiła się na miejscu bardzo szybko i od razu przystąpili do działania. Odgrodzili cały zalesiony teren, żeby zacząć poszukiwania jakichkolwiek śladów zbrodni. Podczas gdy śledczy zabezpieczali teren, znaleźli drugie ciało. Tym razem było to ciało chłopca. Jego ciało znaleziono na moście i wyglądało zgoła inaczej niż ciało dziewczyny. Chłopiec był ubrany i nie był okaleczony. Tak naprawdę jedyne obrażenie, jakie odniósł, to dwie rany postrzałowe w głowie. Policja przeszukała rzeczy chłopca, w których znaleźli jego portfel, a w nim kartę z biblioteki na nazwisko Brian King. Z identyfikacją dziewczyny był większy problem. Wyglądało na to, że sprawca bardzo się postarał, żeby uniemożliwić zidentyfikowanie ofiary. Nie miała rąk, więc nie mogli znaleźć jej po odciskach palców. Nie miała głowy, więc nie mogli zidentyfikować jej chociażby na podstawie dokumentacji dentystycznej albo po prostu po twarzy. To było po prostu podejrzane i dziwne, że sprawca aż tak skrajnie różnie potraktował obie ofiary. Podczas gdy część śledczych pracowało na miejscu zbrodni, pozostali śledczy postanowili odnaleźć rodzinę Briana Kinga, żeby przekazać im tragiczną wiadomość. Okazało się, że Brian miał zaledwie czternaście lat, kiedy został zabity. Kiedy śledczy rozmawiali z ojcem i macochą Briana, powiedzieli, że razem z jego ciałem znaleziono też ciało kobiety. Wtedy para otrzymała kolejny cios. Brian miał trzynastoletnią przyrodnią siostrę, która wtedy zaginęła. Dziewczynka nazywała się Christina Benjamin.
Ich rodzice zgłosili zaginięcie trzy dni przed tym, jak znaleziono ciała ich dzieci. Śledczy stwierdzili, że muszą zrobić wszystko, żeby znaleźć sprawcę. Przeprowadzili długą rozmowę z rodzicami Briana i Christiny. Chcieli wiedzieć jak najwięcej o ich życiu i oczywiście o dniu, w którym zaginęli. Rodzice Briana powiedzieli, że ostatni raz widzieli go, jak leżał wieczorem na hamaku koło domu. Tego samego wieczora, koło północy, ojciec Briana usłyszał klakson samochodu przed ich domem. Wyjrzał przez okno, żeby zobaczyć, co się dzieje i przed domem zobaczył auto, ale nie był w stanie stwierdzić, kto siedzi za kierownicą. Po chwili zobaczył swojego syna biegnącego do tego auta. Brian wszedł do auta i samochód odjechał i od tamtego czasu rodzice Briana i Christiny nie widzieli swoich dzieci. Ojciec chyba założył, że w aucie był jakiś kolega Briana, chociaż sam Brian nie był na tyle dorosły, żeby móc prowadzić auto, więc to też nie mógł być jeden z jego rówieśników. No ale ojciec nie przejął się tym jakoś bardzo, że jego czternastoletni syn odjechał z nieznaną osobą o północy. Gdybym ja w wieku czternastu lat wywinęła taki numer, to chyba do osiemnastki nie wychodziłabym z domu. No ale ojciec Briana jakoś się tym nie przejął i poszedł spać. Następnego ranka okazało się, że ani Briana, ani Christiny nie było w domu. Kiedy rodzice zdali sobie z tego sprawę, wiedzieli, że coś złego się stało. Od razu zadzwonili na policję i zgłosili ich zaginięcie. Więc policja po spotkaniu z rodzicami nastolatków zidentyfikowała obie ofiary. Na miejscu zdarzenia zabezpieczono wiele śladów. Znaleziono dużo długich blond włosów, które należały do Christiny, ale znaleziono też krótsze blond włosy, których nie dopasowano do żadnej z ofiar, co mogło świadczyć o tym, że Christina się broniła i jakoś wyrwała włosy temu napastnikowi. Śledczy zabezpieczyli też ubrania Briana. Na jego bucie znaleziono mały skrawek brązowego włókna, które nie pasowało do żadnego innego włókna, które na nim znaleźli, więc postanowili zbadać ten ślad. Nie wiem, jakim cudem udało im się tak dokładnie zbadać to włókno, ale ustalono, że pochodziło ono z japońskiego samochodu, co potwierdzałoby wersję ojca Briana. Więc śledczy postanowili iść tym tropem i zaczęli poszukiwania tego samochodu w nadziei, że właścicielem auta będzie zabójca. Zaczęli od przesłuchiwania sąsiadów. Pytali się, czy nie widzieli tego dnia czegoś podejrzanego, czy ktoś widział to auto, które widział ojciec Briana, ale niestety żaden z sąsiadów nic nie widział, ale jeden z sąsiadów powiedział, że wcześniej tego dnia rozmawiał z Brianem i Christiną i powiedzieli mu, że planują gdzieś wyjść tego wieczora z facetem o imieniu Jason.
Ten sąsiad nie wiedział, kim jest ten Jason, no ale lepsza taka informacja niż żadna, mimo że policja nie wiedziała, jak zawęzić krąg tych podejrzanych i jak znaleźć tego właściwego Jasona. Dwa dni później policja otrzymała anonimowe zgłoszenie, gdzie osoba powiedziała, żeby przyjrzeć się osobie o imieniu Jason Massey. Ta informacja od sąsiada nie była na tamten moment informacją publiczną, więc policja potraktowała tę informację poważnie. No dobra, ale kim jest ten chłop? Jason Eric Massey urodził się siódmego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku w hrabstwie Ellis w Teksasie i na tamten moment miał dwadzieścia jeden lat. Był wychowywany przez samotną matkę. Generalnie w domu się nie przelewało. Jego matka urodziła go, jak była bardzo młoda i zmagali się z ubóstwem. Często wyrzucali ich z wynajmowanych mieszkań, bo nie było ich stać na czynsz. Często też byli albo bezdomni, albo mieszkali w jakichś schroniskach. Dwa lata po urodzeniu Jasona na świat przyszła jego młodsza siostra, a jak Jason miał czternaście lat, urodził się jeszcze młodszy brat. Jego matka była uzależniona od substancji psychoaktywnych i sprowadzała do domu dziwnych typów, którzy byli agresywni wobec niej i jej dzieci. No ale nie tylko ci mężczyźni byli agresywni, bo jego matka też znęcała się nad nim fizycznie i psychicznie. Nie wiem, jak to było z pozostałymi dziećmi, ale matka Jasona często chowała jedzenie w swojej sypialni i szła spać, a jak widziała, że dzieci zakradały się do jej pokoju, żeby wziąć jedzenie, to biła je za nieposłuszeństwo. Jason chodził też często posiniaczony, zaniedbany i niedożywiony. Zdarzało się też tak, że matka Jasona zostawiała Jasona w aucie, a ona sama szła do baru, gdzie piła alkohol. I tak przez lata w Jasonie rosła nienawiść do kobiet. Jason już w dzieciństwie wykazywał agresywne zachowania. Wdawał się w bójki, sam je też zresztą inicjował, znęcał się nad rówieśnikami, a także nad zwierzętami. Kiedy miał około dziesięć jedenaście lat, zabił kota, dusząc go, następnie ścinając mu głowę. To zapoczątkowało jego chore hobby. Kiedy Jason miał trzynaście lat, jeden z nauczycieli zauważył, że przyniósł do szkoły książkę o Charlesie Mansonie. Myślę, że tego pana już nie trzeba przedstawiać, ale gdyby jeszcze ktoś jakimś cudem nie wiedział, kim on był, to Charles Manson był przywódcą sekty, manipulował ludźmi tak bardzo, że traktowali go jak Boga i przez to członkowie jego sekty między innymi zamordowali żonę Romana Polańskiego. Generalnie ciekawy przypadek, ale na jego temat jest masa materiałów w internecie, więc już nie będę wchodzić w szczegóły.
W każdym razie no, książka o Charlesie Mansonie zdecydowanie nie jest książką odpowiednią dla trzynastolatka, więc jak nauczyciel to zobaczył, że Jason ma tę książkę, zapytał o nią, na co Jason odpowiedział, że jego przypadek jest dla niego fascynujący, powiedział też, że Ted Bundy jest jego bohaterem. Nauczyciel był zaskoczony i zaniepokojony tą odpowiedzią, więc kilka dni później próbował skontaktować się z matką Jasona, żeby o tym porozmawiać, ale okazało się, że nie może się z nią skontaktować, bo po raz kolejny się przeprowadzili. Któregoś dnia, kiedy Jason miał osiemnaście lat, jego matka weszła do jego pokoju, kiedy nie było go w domu, bo chciała mu posprzątać. Podczas sprzątania natknęła się na jego dzienniki, które prowadził od kilku lat i zobaczyła tam naprawdę okropne rzeczy. Pisał w tych dziennikach, że chciałby zostać seryjnym zabójcą i stworzył sobie taką listę celów. Wypisał sobie listę kobiet i to miały być jego ofiary. Jego rodzicielka na pewno matką roku nie była, no ale jak już zobaczyła te dzienniki, to nieźle się przestraszyła. Bała się o niego i o ludzi z jego otoczenia, więc stwierdziła, że trzeba coś z tym zrobić. Wysłała go na badania psychiatryczne, podczas których lekarz stwierdził, że Jason stanowi zagrożenie dla społeczeństwa i należy go jak najszybciej wysłać do szpitala psychiatrycznego. I tak też zrobiono. Jeszcze tego samego dnia Jason trafił do szpitala, jednak jego pobyt w szpitalu nie trwał zbyt długo, bo po około tygodniu Jason odbył kolejne badanie przeprowadzone przez innego lekarza psychiatrę, który zaprzeczył diagnozom postawionym przez tego pierwszego psychiatrę i Jason został wypuszczony z tego szpitala. W międzyczasie Jason uzależnił się też od narkotyków. No ale już wracając do sprawy. Ta anonimowa osoba wskazała właśnie na Jasona jako potencjalnego podejrzanego. Policja zapytała, dlaczego ta osoba twierdzi, że to mógł być on, na co ta osoba powiedziała, że Jason ma na mieście reputację zabójcy, że był znany z okrutnych czynów, jakich dopuszczał się na zwierzętach, a także, co ciekawe, Jason sam często żartował o morderstwach, co często budziło niepokój w ludziach, ale nie na tyle, żeby gdzieś to zgłosić, bo wtedy nie było jeszcze żadnych przesłanek, że faktycznie skrzywdził jakąś osobę. Policja dopytała jeszcze rozmówcę o kilka szczegółów dotyczących Jasona i uzyskali od tej osoby jeszcze kilka nazwisk znajomych Jasona. Śledczy przesłuchali osoby z kręgu znajomych Jasona i jego znajomi potwierdzili historie opowiadane przez anonimowego rozmówcę. Potwierdzili, że zabijał zwierzęta, że żartował na temat mordowania kobiet, ale śledczy zdobyli od nich jeszcze więcej cennych informacji. Jego znajomi wyznali, że Jason obcinał głowy tym wszystkim kotom i psom, zabierał te głowy jako trofeum i trzymał te gnijące głowy w pudełku w domu.
Jeden ze znajomych Jasona powiedział, że kilka dni przed tym, jak rodzeństwo zostało zamordowane, Jason mówił o nich, że chciałby mieć Christinę. Policja już wtedy nie potrzebowała wiedzieć nic więcej. Już kilka godzin później zjawili się przed domem Jasona, gdzie aresztowali go pod zarzutem morderstwa. Zabrali go na komisariat i zaczęli przesłuchiwać. Pokazano mu zdjęcia z miejsca zbrodni, żeby zobaczyć, jak zareaguje. Kiedy Jason zobaczył zdjęcie ciała Christiny, zaczął zachowywać się mega dziwnie. Zaczął odsuwać od siebie to zdjęcie, nie chciał w ogóle na nie patrzeć i mówił, że to okropne, co stało się tej dziewczynie i że on nie miał z tym nic wspólnego. Śledczy od razu pomyśleli, że zachowuje się tak, żeby sprawiać wrażenie, że jest po ich stronie. Wiedzieli, że nie uzyskają od niego żadnych informacji i będą musieli po prostu znaleźć na niego konkretne dowody. Jedynymi dowodami, które mogli połączyć z Jasonem, było to jedno małe włókno znalezione na bucie Briana i krótkie blond włosy znalezione koło ciała Christiny. Zaczęli od tego włókna. Śledczy dalej nie ustalili, skąd pochodziło to włókno, ale wierzyli, że pochodzi z japońskiego samochodu. A tak się złożyło, że Jason jeździł Subaru, które jest japońskim autem. Policja uzyskała nakaz przeszukania i dosłownie pierwszą rzeczą, jaką zrobili, to wyrwali ten dywan z samochodu i wysłali go do badań. Następnie zajrzeli do bagażnika, gdzie znaleźli już niepodważalne dowody na winę Jasona. W bagażniku znajdował się młotek, taśma klejąca i paragon z Walmartu, na którym było potwierdzenie zakupu kajdanek, noża i naboi. Broni w aucie nie znaleziono. Śledczy poszli do Walmartu, w którym Jason robił zakupy, żeby porozmawiać z pracownikiem, który obsługiwał go tamtego dnia. Na szczęście ta osoba była wtedy w pracy. Kiedy policjanci pokazali zdjęcie Jasona, kasjerka powiedziała, że tak, że kilka dni temu obsługiwała tego chłopaka. Mówiła, że wtedy ją to zastanowiło, bo ona nawet nie wiedziała, że mają w sprzedaży kajdanki. Dziwne, że nie zastanowiło jej to, że ktoś kupuje kajdanki, nóż i naboje do pistoletu. Serio, czasami się zastanawiam, co ci Amerykanie mają w głowie. No ale Teksas to Teksas. W międzyczasie na komisariacie policji dostali kolejny anonimowy telefon, który zdradził jeszcze więcej informacji na temat Jasona. Rozmówca mówił, że widział Jasona na myjni samochodowej dzień po morderstwach, umył go wtedy z zewnątrz i z wewnątrz. Policja poszła tym tropem i pojechała na tę myjnię. Faktycznie pracownicy myjni widzieli go tamtego dnia i całe szczęście nie wyrzucili jeszcze zawartości odkurzacza, więc policja zabrała te worki od odkurzacza do badań.
No i to był dobry trop, bo znaleziono tam włosy Christiny i inne blond, krótsze włosy, które do niej nie pasowały. No ale policja miała już wtedy próbki D N A Jasona, więc mogli sprawdzić zgodność jego D N A z włosami znalezionymi w tym worku. No i wynik wyszedł pozytywnie. W międzyczasie wróciły jeszcze wyniki badań z tego dywanu i okazało się, że włókno znalezione na bucie Briana to było to samo włókno, z którego została wykonana ta wykładzina w aucie Jasona, więc mamy już potwierdzenie na to, że i Brian, i Christina byli w aucie Jasona. Na podstawie tych dowodów Jason został oskarżony o morderstwo Briana Kinga i Christiny Benjamin. Jason w dalszym ciągu nie przyznał się do winy, w związku z czym policja musiała ustalić prawdopodobny ciąg wydarzeń w oparciu o wszystkie dowody, które zebrali. Z rozmów ze świadkami wiemy, że Jason, Christina i Brian zaplanowali spotkanie tamtego wieczora. Nie wiadomo, w jakim celu się spotkali, co zamierzali robić. Wiele osób twierdzi, że chcieli po prostu pojeździć po okolicy, więc Jason podjechał około północy pod ich dom, po czym poczekał, aż rodzeństwo przyjdzie. Tutaj ta wersja wydarzeń się rozjeżdża, bo generalnie ojciec nastolatków widział, jak tylko Brian wsiada do auta, po czym auto odjeżdża, co może świadczyć o tym, że Christina była już w aucie w momencie, kiedy Jason podjechał pod ich dom, żeby zgarnąć Briana. No ale co dzieje się dalej? Cała trójka jeździ po okolicy, aż w końcu Jason jedzie w jakieś odosobnione miejsce i wtedy przystępuje do działania. Uważano, że Jason wyciągnął broń i wycelował w głowę Briana bez ostrzeżenia, po czym dwukrotnie go postrzelił. Policja uważa, że jedynym powodem śmierci Briana było to, że on po prostu przeszkadzał, bo Jason chciał całą uwagę skupić na Christinie. On też nie chciał, żeby Brian był świadkiem śmierci swojej siostry, bo mógłby tylko przeszkadzać, czy na przykład w jakiś sposób wezwać pomoc. Twierdzono też, że jak tylko Jason postrzelił Briana, Christina się przestraszyła, wyskoczyła z samochodu i próbowała uciec, więc Jason wybiegł za nią i zaczął ją gonić, ale Christina była od niego szybsza i nie był w stanie jej dogonić, więc jedyną opcją było strzelenie również do niej. Następnie wrócił do auta, wziął kupiony wcześniej w Walmarcie nóż i zaczął ją okaleczać. Odciął jej głowę, ręce, sutki, przeciął jej tors i wyjął jej wnętrzności. Okaleczył też jej genitalia tak, że nie można było ustalić, czy doszło też do napaści na tle seksualnym. Co najbardziej dziwiło i zastanawiało śledczych, to to, że on zupełnie nie miał motywu, nie miał powodu, żeby to zrobić. Wydawało się, że zrobił to, bo po prostu chciał, bo zabił dla przyjemności. Od lat mówił, że to zrobi, czy to w żartach, czy po prostu pisząc ten swój dziennik psychopaty. Przez wiele lat zabijał zwierzęta, co w pewnym momencie nie było już dla niego wystarczające. Wiele osób uważa też, że Christina pociągała go seksualnie i dlatego chciał zostać z nią sam na sam bez Briana, ale kiedy zaczęła uciekać, łatwiej było mu po prostu ją zabić, żeby nie uciekła i żeby nie zgłosiła tego na policję. No więc tak się przedstawiała wersja wydarzeń policji. Mieli mnóstwo dowodów obciążających Jasona. W jego domu znaleźli nawet pudełko, w którym trzymał głowy zwierząt, które zabił. W tym pudełku było aż trzydzieści jeden głów zwierząt. Jego dzienniki również były dowodem w tej sprawie. W jednym z dzienników zapisywał zwierzęta, które zabił. W sumie było to dziewięć kotów, trzydzieści psów i osiem krów. W tym dzienniku napisał, że ma nadzieję, że zostanie najsłynniejszym seryjnym mordercą w Stanach Zjednoczonych i że jego celem jest zabicie siedmiuset osób w ciągu dwudziestu lat, chociaż niektóre źródła mówią, że napisał, że jego celem jest zabicie tysiąca osób. W procesie zeznawali jego znajomi. Jednym z nich był Christopher. Chris był osobą, która poznała Jasona z Christiną. Któregoś razu spotkali się i od razu Christina wpadła w oko Jasonowi. Rozmawiali cały wieczór i Jason na koniec powiedział, że chciałby, żeby jeszcze kiedyś się spotkali. Rozmawiali i flirtowali cały wieczór i Jason na koniec powiedział, że chciałby, żeby jeszcze kiedyś się spotkali. Christina najwyraźniej nie miała nic przeciwko, bo umówili się wtedy na kolejne spotkanie w następnym tygodniu, właśnie w noc morderstwa. Chris mówił, że kiedy już Christina sobie poszła, Jason przez całą drogę do domu mówił mu, jak bardzo chce zabić Christinę. Jakby czajcie, wasz kolega przez całą drogę do domu ekscytuje się i mówi, że chce zabić twoją trzynastoletnią koleżankę, a ty nic z tym nie robisz. Gdzie oni mają mózg? Generalnie sam fakt spotykania się trzynastolatki z dwudziestojednolatkiem jest wątpliwy moralnie, zresztą prawnie też, a co dopiero jak typ po takim spotkaniu mówi, że chciałby ją posiekać na kawałki. Nie zastanowiło go też, że Jason był przecież znany z tego, że zabijał zwierzęta, a teraz zaczął mówić o mordowaniu dziewczynki, trzynastoletniego dziecka. Ale Chris wtedy miał to totalnie w dupie, stwierdził, że to tylko takie pierdolenie Jasona i że nie ma powodu, żeby iść z tym na policję. Kolejnym świadkiem była Anita, dziewczyna, która chodziła razem z Jasonem do jednej szkoły.
Powiedziała, że Jason był okropny w szkole, że nękał ją i jej koleżanki, że uprzedmiotawiał je seksualnie, że czasami udawało mu się zdobyć numery tych dziewczyn i wydzwaniał do nich wieczorami, a czasem też im groził. Anita wydawała się być głównym celem Jasona. Mówił jej, że śniło mu się czasem, że ją morduje. Któregoś razu wyciął zdjęcie jakiejś modelki z czasopisma, odciął jej głowę i wysłał jej to z dopiskiem, że, że ona wkrótce tak skończy. Któregoś dnia Jason zaprosił ją na randkę, a ona odmówiła. Jasonowi się to bardzo nie spodobało. Następnego dnia, kiedy Anita się obudziła i wyjrzała przez okno, na podjeździe zobaczyła swojego ukochanego psa martwego, a jego krew była rozsmarowana po całym aucie Anity. Jason Massey został uznany winnym morderstwa dwójki dzieci i został skazany na śmierć. Przed datą swojej śmierci Jason poprosił o rozmowę z rodzicami ofiar. Na początku byli bardzo niechętni, ale ostatecznie zgodzili się, bo w końcu to był pierwszy raz, kiedy Jason przyznał się do obu morderstw. Podczas tej rozmowy przyznał się im do popełnienia tego czynu i wydawało się, że Jason ma wyrzuty sumienia, chociaż tak naprawdę nie wiadomo, czy nie udawał. Przeprosił rodziców Christiny i Briana. Mówił, że Christina tak naprawdę nie cierpiała tak bardzo, że była to dla niej szybka śmierć, bo najpierw ją postrzelił, a okaleczył ją już po jej śmierci. Mówił też, że kiedy Christina umarła, zobaczył trzy anioły wychodzące z ciała Christiny. Na koniec spotkania powiedział, że ręce i głowę Christiny porzucił w rzece Trinity. Generalnie nie wierzono w to, bo to było niezgodne z jego wcześniejszym zachowaniem wobec zwierząt. Lubił swoje trofea. Doszli do wniosku, że zakopał jej głowę i ręce gdzieś w lesie, ale tak czy inaczej postanowiono to sprawdzić. Wysłano tam nurków, ale niestety nic nie znaleziono. drugiego kwietnia dwa tysiące pierwszego roku, czyli dzień przed wykonaniem wyroku śmierci, Jason miał swój ostatni posiłek. Zjadł trzy smażone kurczaki, trzy porcje kukurydzy w kolbie, smażoną dynię, smażone pire z bakłażana, mnóstwo warzyw, a na koniec wypił kufel lodów karmelowo-orzechowych z krówką i dzbanek słodkiej herbaty. Dzień później, trzeciego kwietnia dwa tysiące pierwszego roku, został zabrany do sali egzekucyjnej i przywiązany do noszy. Zanim został stracony, wygłosił ostatnie słowa w oświadczeniu. Przypięty do noszy w komorze śmierci zwrócił się do rodziców i babci i powiedział im: cały ten ból zbliżył nas do siebie i całe to cierpienie, przez które przeszliśmy, Przybliżyło nas do Pana, a w końcu to się liczy. Dziś wieczorem tańczę na ulicach ze złota. Ci, którzy są bez grzechu, niech pierwsi rzucą kamieniem. Kiedy wstrzykiwano śmiercionośny narkotyk, Jason wyrecytował werset biblijny. Sapnął lekko i osiem minut później o osiemnastej dwadzieścia został uznany za zmarłego. Jason Eric Massey w chwili śmierci miał zaledwie dwadzieścia osiem lat. I to już wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałam. Dajcie znać, czy może słyszeliście wcześniej o tej sprawie. Koniecznie też dajcie znać, co myślicie na temat tej historii. Tymczasem dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Zapraszam też do sprawdzenia moich poprzednich odcinków. A teraz życzę Wam miłego dnia, czy też wieczoru i do usłyszenia. Pa, pa!